Wyjebane. I mam, panowie, wyjebane w to.
Komisariat Policji Szczecina, Dodrom, proszę dyżurny.
Dzień dobry, chciałem zamówić pizzę.
Halo, proszę powtórzyć, bo słabo słychać.
Dzień dobry, chciałem zamówić pizzę.
To jest komisariat, tu się pizzy nie zamawia.
Kolega mi podał. Przepraszam, kolega mi podał. Halo?
No to musiał się pomylić. Proszę jeszcze raz sobie sprawdzić numer, tak?
O kurde, może cyferkę, no, dzięki, na razie.
Nie szkodzi, nie szkodzi, zdarza się. Do widzenia.
Do widzenia. <laughs> Ej, jeszcze raz, spodobało mi się to. Życie na krawędzi. Zrobimy kolejny telefon na policję. Ej, a jak ci sami odbiorą, trzeba miasto zmienić. Komisariat Policji Łomża. Ale fajny policjant, by mu pięty wylizał.
Komenda Miejska Policji w Łomży, słucham.
Witam, Paweł Dobrowolski z tej strony. Chciałem zamówić pizzę z dostawą.
Słuchaj, pan się dodzwonił na Komendę Miejską Policji w Łomży.
Serio?
No tak, naprawdę.
O kurde.
Także raczej nie zamówi pan tutaj pizzy.
Aha, to nie wiedziałem, bo kolega mi ten numer podał.
Do widzenia.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia.